Cześć, witam Was bardzo serdecznie wszystkich. Ja jestem Stachu i zapraszam Was na dwudziesty drugi konkurs drużynowy, a odcinek pięćdziesiąty drugi z Deluxe Ski Jump dwa. To jest oczywiście zaległy odcinek, nie mogłem wczoraj go niestety nagrać, więc nagrywam go dzisiaj. Także dzisiaj ten odcinek aktualny, pięćdziesiąty trzeci. A na razie jest taka sytuacja po dwudziestu jeden konkursach drużynowych, że to my prowadzimy w klasyfikacji generalnej z Niemcami z przewagą dwieście czterdzieści punktów, Austria na miejscu trzecim. Austria traci do nas tych punktów trzysta dwadzieścia, natomiast Norwegia traci do nas trzysta osiemdziesiąt punktów. Dzisiaj rywalizacja na skoczni K sto czterdzieści pięć na Litwie. Nie lubię tej skoczni za bardzo, no ale cóż. <clears throat> Zobaczymy. Ta oczywiście rywalizacja, która miała odbyć się wczoraj, odbywa się dzisiaj, więc to jest oczywiście konkurs zaległy. Zaczynają Norwegowie, Daniel Andre Tande, a rekordzistą skoczni jest Timi Zajc. I zaczyna się ten konkurs bardzo fantastycznie. sto pięćdziesiąt siedem metrów, rekord skoczni mamy nowy. Teraz Austria, Daniel Czofenik. No też dobry skok, sto czterdzieści osiem i pół metra, lecz nie z takim powerem jak przed chwilą Daniel Andre Tande. Teraz Niemcy, Andreas Wellinger. No i świetnie Wellinger. sto sześćdziesiąt jeden metrów. Można powiedzieć, że Wellinger przeskoczył skocznię. No i Kamil Stoch teraz. No dobry skok Kamila Stocha, sto pięćdziesiąt dwa i pół metra. Jesteśmy na trzecim miejscu. A więc Niemcy, Norwegia, Polska i Austria. Tak wygląda sytuacja po pierwszej grupie. Grupa numer dwa, Marius Lindvik. No i dobry skok <clears throat> Mariusa Lindvika, sto pięćdziesiąt cztery i pół metra. Teraz Jan Hörl.
No i odległość sto czterdzieści dziewięć i pół metra. Teraz Niemcy, Konstantin Schmidt. No dobry skok Schmidta, no Niemcy błyszczą, sto sześćdziesiąt metrów. I Dawid Kubacki. No i dobry skok Dawida, nie najgorszy, sto pięćdziesiąt sześć i pół metra, wciąż jesteśmy na trzeciej pozycji. I wciąż taka sytuacja jak po grupie pierwszej. No to grupa numer trzy. Johann André Forfang. I mamy sto pięćdziesiąt dwa metry. Teraz reprezentacja Austrii, Manuel Fettner. No i dobry skok Fettnera, nie najgorszy, sto pięćdziesiąt siedem i pół metra. Teraz reprezentacja Niemiec, Stefan Laje. <clears throat> I później będzie skakać Olek Zniszczoł, Stefan Laje, sto pięćdziesiąt sześć metrów. I Polska, Olek Zniszczoł. Uuu, bardzo słabo, sto trzydzieści trzy metry. No i niestety yy, spadamy na pozycję czwartą. Na trzecim miejscu są Austriacy, na dwóch pozostałych miejscach Niemcy i Norwegia. Halvor Egner Granerud sto czterdzieści jeden metrów. Teraz reprezentacja Austrii, Stefan Kraft.
No i mamy sto czterdzieści osiem metrów Krafta. No i teraz pytanie, czy my odzyskamy trzecie miejsce. Na razie jeszcze zobaczmy na, pro, pro, na próbę Karla Geigera. Dobry skok, sto czterdzieści osiem i pół metra, no i Piotr Żyła. I czy my będziemy w stanie, odz-, czy my odzyskamy tą pozycję trzecią? No, sto czterdzieści pięć i pół metra i nie odzyskujemy tego czwartego miejsca, a wydawało się, że odzy-, tego trzeciego miejsca, a wydawało się, że je odzyskamy. No a więc pozostaje taka sytuacja nie inna. Niemcy prowadzą, Norwegowie przed nie, z, za Niemcami, Austria na pozycji trzeciej, no i my niestety na pozycji czwartej. No to rozpoczynamy serię drugą. Daniel Andre Tande, który rozpoczął tą pierwszą serię, no rewelacyjnie, sto pięćdziesiąt siedem metrów w pierwszej serii. Teraz sto pięćdziesiąt i pół metra. I reprezentacja Austrii, Daniel Tschofenig. W pierwszej serii Austriak skoczył sto czterdzieści osiem i pół metra. No blisko chyba będzie prowadzenia, tak mi się wydaje. Druga pozycja. Jednej dziesiątej brakło do tego, żeby wyprzedzić Norwegię, a odległość sto pięćdziesiąt trzy i pół metra. Andreas Wellinger. No fantastyczny skok w wykonaniu reprezentanta Niemiec. Przekroczył barierę stu sześćdziesięciu metrów. Skoczył sto sześćdziesiąt jeden metrów, to jest do tej pory nowy rekord skoczni, a teraz skacze sto pięćdziesiąt cztery i pół metra. No i teraz Kamil Stoch. sto pięćdziesiąt dwa i pół metra w pierwszej serii, teraz sto pięćdziesiąt dwa metry. No ale to i tak nic nie zmieni. Jesteśmy wciąż na pozycji czwartej, do trzeciego miejsca zabrakło dwudziestu pięciu punktów. Nawet do drugiego można powiedzieć, ponad dwudziestu pięciu punktów. Tak maksimum dwadzieścia sześć to byśmy byli na drugim miejscu. Grupa numer dwa, Marius Lindvik. No dobry skok Lindvika, sto pięćdziesiąt cztery metry.
Odległość dobra. Teraz Jan Herl. sto czterdzieści dziewięć i pół w pierwszej serii reprezentanta Austrii. No i dobry skok, sto pięćdziesiąt trzy i pół metra, ale chyba zabraknie. Dokładnie brakuje dwóch i sześciu dziesiątych do tego, żeby Austriacy byli na pierwszym miejscu. Reprezentacja Niemiec, Konstantin Schmidt. W pierwszej serii rewelacyjna odległość sto sześćdziesiąt metrów, teraz sto czterdzieści cztery metry, to ze względu na warunki. No i Dawid Kubacki. sto pięćdziesiąt sześć i pół metra, teraz rekord skoczni, brawo dla Dawida Kubackiego, ale to i tak nam nie zmieni sytuacji w klasyfikacji generalnej, ale odległość naprawdę imponująca, sto sześćdziesiąt dwa metry, tracimy do Austriaków pra-, ponad jedenaście punktów. No to mamy teraz grupę trzecią, Johann André Forfang. Odległość świetna, sto pięćdziesiąt pięć i pół metra, wciąż rekord skoczni sto sześćdziesiąt dwa i pół metra należący do Dawida Kubackiego. Manuel Fettner. sto pięćdziesiąt sześć metrów. Wciąż Austriacy na drugim miejscu tracą do Norwegów dwa i jeden. Teraz Niemcy Stefan Laje. sto pięćdziesiąt sześć metrów w pierwszej serii. Teraz sto pięćdziesiąt jeden i pół metra. I Polska. Olek Zniszczoł. sto trzydzieści trzy metry w pierwszej serii, teraz metrów sto pięćdziesiąt. No i wciąż czwarta pozycja. No, nie wiem, czy my ten konkurs wygramy. Zobaczymy. Ostatnia grupa. Halvor Egner Granerud.
I mamy sto pięćdziesiąt dwa i pół metra. Norwegowie będą na podium na pewno. No to teraz Stefan Kraft. Austriacy sto pięćdziesiąt jeden metrów. Chyba będą też na podium. No i teraz Karl Geiger. sto czterdzieści osiem i pół metra. No i teraz sensacja! Norweg-, Niemcy spadną, Norwegowie są w walce o, o zwycięstwo. No i chyba tak będzie moim zdaniem. Piotr Żyła, sto pięćdziesiąt trzy metry. I kończymy na ten konkurs bez podium. Na pozycji czwartej wygrywają Norwegowie. Niemcy na drugim miejscu. Stracili do, no, tracą do Norwegów trzy i trzy. Austriacy uzupełniają podium, a my niestety kończymy na czwartym miejscu, ale rekord skoczni Dawida Kubackiego się utrzymał. No i taka sytuacja. Niemcy tracą do nas sto osiemdziesiąt punktów, Norwegowie dwieście osiemdziesiąt. Austriacy tracą do nas punktów trzysta i są na czwartym miejscu. Następny konkurs za chwilę. Na chwilę obecną do zobaczenia.